Siemano, siemano widzowie, dzisiaj będziemy mieć challenge pomarańczowym jedzeniem. Ze mną jest mój kumpel.
Siemanko, siemanko.
Tylko nie chcę, żeby ja pokazywałam jego twarz. Widzowie. Na sto tysięcy łapek. Nie, na sto tysięcy subskrypcji.
Nie, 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 ale jak wbiją jeden dzień sto tysięcy, to okej.
dziewięćset tysięcy. I jeszcze zasubskrybujcie kanał Oskara, żeby on na pewno to potwierdził.
Siema. Oski Pro, Oski Pro pięć pięć pięć, zasubskrybujcie kanał.
Mamy tutaj kolę.
I maczugi.
E, maczugi jeszcze. Sam fakt, że my chcieliśmy zrobić czerwony challenge, ale jak ten, to maczugi są jakby y, żół, żółte, pomarańczowo-żółte.
Pomarańczowy. No coś w tym stylu. I nie było czerwonych chipsów ani nic tak dalej. Nie było w ogóle czerwonych rzeczy.
No i ja ogólnie chciałam jeszcze M M M-sy, my chcieliśmy kupić, ale potem nam doszło Skittlesy, Skittlesy chcieliśmy, ale potem mi doszło, nam nie wystarczyło, a okazuje się, że ja miałem jeszcze po Titu i miałem jeszcze trzy złote.
Skittlesy. Tak. Ja.
To mogliśmy kupić. Ja w ogóle zapomniałam o tych pieniądzach. My teraz jesteśmy jakby w parku, może ten filmik będzie na żywo. Wyjdzie, może nie. <laughs> Widzowie, lepiej wam tego nie widzieć, ale dobra.
Zostaniesz bana, halo.
Oski, otwórz, bo ja nie mogę jedną ręką otworzyć.
Muszę ściągnąć rękawiczkę.
Ściągnij. Ale w sumie ty pokazujesz twarz na swoje wideo.
Nie. Nie powiem.
Ja już dam, ja od pierwszego odcinku. Poczekaj no. Chodźcie widzowie. Otwieram.
Otworzyliśmy.
Dawaj pierwszy bierz. Challenge.
Pychota.
No.
dziesięć na dziesięć.
No dziesięć na dziesięć. No pomijam to jakby dziesięć na osiem, bo smakuje jak cola, ale mniejsza cola. To minus dwa małe.
Byłoby lepsze, jakby to miało cukier tutaj. Takie, wiesz o co chodzi, te bardziej kwaśne. Yy, by było lepsze.
Dawaj siądziemy.
Dobra.
A nie będziemy stać. Mamy jeszcze te maczugi.
Maczugi.
I może, może jeszcze pójdziemy do sklepu po te skittlesy.
Więc, więc teraz yy, zrobimy cięcie, troszkę zjemy tych yy, Haribo, yy, coli i za chwilę yy, będziemy nagrywać, jak jemy maczugi.
No. Zasypujemy i tutaj się za chwilę pojawią, tutaj się pojawią za chwilę.
Maczugi.
Nie, maczugi będą tutaj. A tutaj się pojawi ten M M M czy co?
Skittlesy.
Skittles, no.
No i tak. My mamy jeszcze tam trochę pieniędzy. Mam tam jeszcze złotówkę. To wystarczy. Jeszcze Oskar ma parę groszy tam.
Tak, z pięćdziesiąt coś.
To my teraz robimy małe cięcie. Za chwilę się teleportujemy do sklepu.
<laughs> Enderman nam dał perełkę, więc za chwilę się widzimy.
Raz, dwa. Siema widzowie. I tak, my już się teleportowaliśmy, a ty masz... Dobra, masz.
I teraz mamy. Więc za,
Bo on, on tutaj był trochę pierwszy. No to idziemy.
więc za chwilę się widzimy w parku, widzowie.
No widzowie. No teraz będziemy się widzieć w parku. No to poczekajcie chwilę. Dobra widzowie, my już jesteśmy. Nasze miejsce zajęli. To Oskar puści swoją piosenkę.
Dobra. Mamy Skittlesy, widzowie. Zostawiacie lajki i subiki.
Ale nie wiem jakim... Ale nie wiem jakim cudem Oskar je miał w kieszeni.
<laughs>
Usiądź tam.
Dobra.
Teraz o maczugi.
Maczugi mamy. Więc co teraz otwieramy? Maczugi czy Skittlesy?
Lepiej maczugi, bo Skittlesy się rozsypią.
Dobra. To zrobimy cięcie, jak otworzymy.
O, poszli.
Dobra. To zrobimy cięcie, jak będziemy na swoim miejscu i pyk.
Nie, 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 nie tak, nie tak. To nie zadziała. Dawaj teraz.
Zrobimy teraz tak i tak.
Kabra, kadabra, finda, sinda, jinda, oxyna, a.
Dobra, jesteśmy, widzowie.
No już to usiądź normalnie. Żeby potem policji nie skarżyli, że my siedzimy na ławkach.
Ale co? Ale no, siedzi się na ławkach i widzę.
No, ale nie na tym. A w sumie
Dobra, nieważne. Dobra, otwieramy. Go! Poszło.
poszło z dymem.
Te maczugi ja już jadłem dziesięć na dziesięć od razu.
No.
Miam.
Tam chyba są jeszcze czerwone, pomarańczowe, jeszcze jakieś tam.
Tak, kolorowe. Są fioletowe, zielone, czer czerwone, żółte, pomarańczowe.
To na dziesięć.
Teraz. Dawaj teraz mm, kończymy ten mm, challenge i zaczynamy kolorowy na tym filmie.
Dobrze, to my jeszcze na koniec filmu połączymy, że weźmiemy to, maczug z yy, żelkiem i jeszcze Skittlesem. No to więc na koniec filmiku to zrobimy, więc yy, oglądajcie do końca.
A może oni już nie oglądają?
Na pewno oglądają. Dobra, to teraz otwieramy to.
Dawaj, otwieraj!
Czekajcie.
Otwieraj!
To jest mały, więc ciężko otwiera.
Potrzymaj kamerę.
Czekaj.
Potrzymaj kamerę, ja otworzę. A dobra, otworzył już.
Nie. A jednak nie.
Daj, kamerę trzymaj. Możesz nagrywać moją twarz, ja już dawno ją pokazuję.
Ciężko, prawda?
Ciężko, ciężko.
Jest? Dobra. Nie, nie ma. Dobra, widzowie, my chyba musimy zrobić cięcie, bo nie możemy tego otworzyć. Prawda, Kostek?
No tak. Y
Dobra, to robimy cięcie.
raz, dwa.
Dobra, widzowie, udało nam się otworzyć. Oczywiście ja otworzyłem. Dobra, trzymaj kamerkę. Pamiętaj, musimy tylko żółte albo pomarańczowe.
Ale teraz mamy challenge kolorowy.
Dobra.
Ej, co za przypadek? Pomar- pomarańczowa kurtka.
E. <laughs>
Tu chyba ktoś wyjadł kawałek Skittlesa i...
To jest jajko.
<laughs>
To jest jajko chyba fioletowe. Kurczaka.
Mi się wydaje, że to robak.
Widzowie, lajkujcie filmiki i subskrybujcie, a ja jem Skittlesa.
Dawaj.
Jak ja dawno nie jadłem Skittlesów. Dobra, dziesięć na dziesięć. Ja tutaj wszystko dziesięć na dziesięć, bo jak już to jadłem i to jest przepycha.
Mm.
Ja to jadłem, jak miałem z pięć lat, czy cztery. Teraz jakieś Doritosy się je i tak dalej.
No. Widzowie, jutro będzie druga część, tylko już z czerwonym jedzeniem. Może.
Czyli jutro. Dobra.
Czyli jakby dzisiaj tylko my zmontujemy filmy w jeden. No. Widzowie. Dobra, bierz to i to i to razem.
Dobra, to, to jak jest koniec, to by robimy.
To jeszcze jakby nie koniec. Dawaj.
Patrzcie, widzowie.
Zrób, zrób mi też ten burger. Chcę też spróbować, jak on smakuje.
Pycha.
Albo dawaj osobno to zrobimy i potem tak zjemy. Mm. Mm.
Dobra, dobra.
dziesięć na dziesięć.
<laughs> Ja moim zdaniem dwanaście na dziesięć. Nie, trzydzieści, bo wszystko oceniłem na dziesięć. Chyba to tylko oceniłem na sto.
Yy, widzowie, wam powiem tylko skład tych pensów i żelków. To oni są trochę tak twarde, to odejmujemy dwa punkty
Tak.
za twardość.
Ma, od maczug chyba nie odejmujemy, tylko dodajemy, bo to jest super.
O. Dawno już nie jadłem maczug.
Ja też.
A kiedy im powiemy ten sekret?
Jaki?
Ja się sobie prowadziła.
Jak chcesz. Patrzcie widzowie, są też różne smaki. Yy, nie wiem, jak to się nazywa. Pizza. No i ketchup, który jemy. Pizza moim zdaniem jest najlepsza. Ja już jadłem.
Ona... Czekaj. Z liściem bazylii. Mój ślimak bazylię.
Ty chyba pokazałeś moją twarz. Na pewno? Dobra.
Czapka tutaj.
To co, mówisz im sekret?
Widzowie, pięć tysięcy łapek i powiem wam ten sekret.
Za dużo nie wbijesz chyba. dziesięć. Dawaj.
Dobra, dziesięć łapek.
Ja ci zostawię.
Oskar na pewno, drugi Oskar zostawi to na pewno.
I koledzy.
No. Widzowie, wy pamiętacie Andrzeja z mojego pierwszego kanału na Samsungu? My wtedy byliśmy w tamtym lesie, tam jest pierwsza baza, tam jest druga baza, która została opętana przez jakieś duchy.
Serio? Ja byłem e, w lesie koło, koło akwenu i tam też widzieliśmy jakąś czarną postać.
A tam, tam pierwsza, a tam druga baza. Tam na, na drugiej bazie były jakieś, y, jakieś latające stworzenia, byli jakieś złodzieje, których ja pokonałem, bo te, te parę głupków poszli na jakieś polowanie. <laughs> Na jedzenie, które było w sklepie.
A ten się siedzi yy, złodziej na drzewie, a mu tak. Ty jesteś dziwny.
Nie wiem, czy ci widzowie uwierzą, więc lepiej nie mów o tym, bo widzowie ci pewnie nie uwierzą.
A, a na pierwszej bazie stało się takie, że a mój kolega, który odkrył tą bazę, on się sam się zesrał. Bo tam an, mój kolega Andrzej tam nawet hulajnogę zostawił na jedną noc.
Serio?
No, bo jemu cały czas przez jedno oko się pokazuje, y, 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 u niego się przewiduje przez te tutaj, przez te trawy.
No.
I, i on jakby... Hmm, i zobaczył tam y, dzika. I, I on tam zostawił hulajnogę, a ja szybko wziąłem hulajnogę i po, pobiegłem. Pamiętasz moją pierwszą hulajnogę?
Tak.
Z dużymi kołami.
Aha.
To tam ci piszę. Tak. Tak, widzowie. Postawimy. Możesz trochę się ten, bo tutaj kamerkę położymy. Tak, widzowie. Na ile łapek chcesz pokazać twarz?
Ja? sto tysięcy.
<coughs> sto tysięcy łapek i na moim kanale będzie ym, ten. Ym, twarz Oskara. Myślę, że to będzie w kolejną sobotę.
Ale ja, ja się za bardzo boję pokazać tej twarzy, więc jak ma być sto tysięcy, to w jeden albo dwa dni mają to wbić. Bo inaczej nie pokażę, bo ja się troszkę wstydzę pokazać mojej twarzy.
Moją twarz wy możecie, możesz tam usiąść, oni tak tak ciebie nie będą widzieć. Widzowie, Oski, Oski też.
No. Już.
Żeby nie było, że ty nie możesz nic brać.
Spoko.
Tak, widzowie, mamy ten właśnie. Ale prób- ja jeszcze nie próbowałem fioletowej.
Serio? Ja sobie właśnie coś wziąłem, poczekaj.
No. A dobra, ja wezmę. Ale widzowie, napiszcie w komentarzach, który kraj, z jakiego wy kraju jesteście? Z Ukrainy czy z Polski? Kiedy z Ukrainy to łap... Kiedy z Ukrainy to subskrypcja, a kiedy z Polski to łapka w górę. Ja jestem Ukraińcem, Oskar jest Polakiem.
Albo może teraz powiesz im ten sekret?
W sumie, widzowie, ja się przeprowadziłam do innego domu. Ja teraz nie mieszkam tutaj, a koło Tuszyna już mieszkam.
Tak, bo tak to teraz to jesteśmy w Koziegłowach, a teraz Kostek kiedyś mieszkał w Kozie, mieszkał w Koziegłowach.
Musieliśmy się wyprowadzić, bo my tylko wynajmowaliśmy chatę. Wej. Widzowie, patrzcie, jaki proszek został.
Co? Jak? I co, chyba kończymy dzisiaj ten challenge.
Chyba widzę naszą nauczycielkę.
Nie, dobra, to chyba kończymy ten challenge, co?
No widzowie, na dzisiaj już koniec. To wszystkim na razie.